Czy Travis Scott wróci do sklepu? Dużo osób zadaje mi to pytanie przez ostatnie miesiące, no i w tym materiale odpowiem Ci na to pytanie, kiedy Travis wróci, a jest on bliżej niż myślisz, także szykujcie V-dolca, a ja Wam wszystko zaraz wytłumaczę, o co chodzi, dlaczego Travis ma wrócić, skąd to wiem, no i generalnie skąd takie rzeczy można właśnie się dowiedzieć i po prostu o co chodzi i dlaczego właśnie ma wrócić. Wy pamiętajcie jeszcze o subiku, łapeczce w górze, bo odcinki live są codziennie z Fortnite'a, także fajnie, jakbyście subskrybowali kanał, żeby się cały czas rozwijał. No i mega duża prośba taka ode mnie, jeśli będziesz kupował Travisa Scotta, bądź po prostu będziesz jakieś skiny kupował, wpisz kodzik SayKamstar do sklepu, wtedy z każdym zakupem na mój kod wspierasz mnie w rozwoju, za to Ci serdecznie dziękuję. Dobra, o co dokładnie chodzi? Już tłumaczę. Jak ktoś ogląda mój kanał, to wie, że w Fortnite jest coś takiego, że jeśli ma wejść teraz jakiś nowy skinek, to po prostu Epic Games musi wrzucić nowe zdjęcie właśnie tego skina do plików gry. Jest to związane z tym, że po prostu Epic Games odkąd ma nowy sklep, to po prostu musi wrzucać nowe właśnie tutaj zdjęcia skinów, które po prostu muszą wejść. Muszą one być dostosowane do nowego sklepu, stąd na przykład jeśli jest jakaś aktualizacja i są nowe właśnie zdjęcia właśnie tutaj skinów, to ja po prostu wiem, jakie skiny będą w grze, dlatego że właśnie te skiny mają wtedy obrazek i są one po prostu dodawane do gry. Jak ktoś właśnie ogląda mój kanał długo już, no to wie, że w poprzednim sezonie nagrałem taki film, gdzie przedstawiłem wam chyba z 30 skinów, jakie mają wejść do gry i wszystkie po kolei trafiłem, także wszystkie skiny trafiłem. No i teraz właśnie jest podobna tutaj sytuacja z Travisem Scottem. Epic Games w ostatniej aktualizacji 15.2 dodało do plików gry właśnie znów sporo skinów, no i tym razem pojawił się Travis Scott. Jest to właśnie nasz Travis, który był na koncercie, który właśnie był ten oryginalny i jest on też w wersji Astrojacka, czyli są właśnie dwa skiny, czyli to tylko potwierdza, że właśnie Travis po prostu wejdzie do sklepu. Kiedy wejdzie? No prawdopodobnie już niedługo. Może wejść właśnie nawet tak naprawdę już jutro, pojutrze. Travis jest już w 100% gotowy do wejścia do sklepu i teraz pojawia się tylko pytanie, czy Epic Games czeka, żeby go wprowadzić tak do sklepu po prostu, żeby ludzie go kupili, czy może Epic Games czeka, żeby zrobić jakiś koncert z nim, czy coś w tym stylu. Według mnie bardzo możliwe jest, że już w styczniu po prostu ten Travis będzie właśnie w sklepie do kupienia i tak naprawdę może być już na dniach. Tutaj wydaje mi się, że może on nawet wejść właśnie bez jakiegoś większego koncertu, bez jakiegoś większego eventu i po prostu, że wejdzie sobie do sklepu któregoś dnia i będziecie mogli kupić. Czy warto kupić Travisa? Oczywiście tak, jest to jeden z najlepszych skinów według mnie serii Icon, nawet jeden z najlepszych skinów w grze. Ja bardzo dużo tutaj grałem Travisem w poprzednich sezonach i mi się po prostu ten skin podoba. On ma właśnie dwie wersje, jest w wersji Astrojacka, jest właśnie w wersji zwykłej i oba skiny są mega, mega fajne, także ja oczywiście wam polecam tutaj kupić Travisa, dlatego że jest to mega dobry skinek. Generalnie też tutaj takie pytanie, jeśli oglądacie ten materiał, napiszcie, czy chcielibyście, żeby przygotować dla Was film, jakie skiny znowu wrócą do sklepu, dlatego że ja znowu mogę coś takiego przygotować, no i być może właśnie będziecie takie coś chcieli, to też przygotuję. Odnośnie jeszcze Travisa, ile kosztuje Travis? Travis będzie kosztował 1500 i będzie on też prawdopodobnie w zestawie właśnie z całym tutaj jakby pakietem Travisa, czyli pewnie z jakimś tutaj Astrojackiem, jakimiś rzeczami. Ja akurat właśnie mam tutaj zwykłego Travisa, Astrojacka, także naprawdę muszę wam polecić tego skina. No i dlaczego Travis ma generalnie wrócić? Bardzo możliwe, że Epic Games właśnie zobaczyło, że bardzo dużo osób właśnie tego skina chce, no i z tego powodu też wracają. Nie oszukujmy się, ale Epic Games właśnie wie mniej więcej, jakie skiny chcecie, jakie tam potrzebujecie, jakie kupujecie. No i bardzo możliwe, że albo będzie znowu jakaś promocja Travisa, taka właśnie, że jakiś koncert, jakiegoś właśnie promocja może albumu, piosenki znowu, albo będzie to po prostu zwykłe wejście do gry. Oczywiście fajnie, bo jeśli Epic Games zrobiłby nam znowu jakiś evencik, bo na przykład ostatni tutaj event z Travisem, trzeba przyznać, że chyba wszyscy wspominają mega, mega dobrze. Był to właśnie koncertowy jakby evencik, że mieliśmy po prostu koncert Travisa i był on rewelacyjny. Być może teraz też coś takiego pojawi, byłoby fajnie. Dajcie też znać właśnie w komentarzach, czy coś takiego byście chcieli, aczkolwiek dla wszystkich osób właśnie, które pytają, kiedy Travis wróci, no to już niedługo. Po prostu ja w tym momencie jakby mogę wam tylko polecić, żebyście sobie naszykowali fałdolczyki, żebyście mieli to tam 1500 gdzieś fałdolców na tego skina Travisa. Dlaczego? No dlatego, że po prostu jeśli on właśnie wróci, a wy nie będziecie mieli fałdolców, to nie wiadomo, jak długo on będzie. Może być tak, że Travis nie będzie jakoś długo w sklepie, bo na przykład piłkary, narciary były tam, piłkary jeden dzień, narciary były 2 dni, z tego co pamiętam. Także po prostu jak widzicie, no jest to dosyć szybki termin. Jeśli byłoby to samo w sytuacji Travisa, to nie wiadomo, kiedy on ponownie wejdzie. Z Travisem właśnie jest podobna troszeczkę sytuacja jak z Marshmello, czyli te skiny właśnie wracają bardzo rzadko, tak samo jak wszystkie skiny z serii Ikon. Nie są to skiny, które co miesiąc cyklicznie wracają, tylko są to skiny, co wracają bardzo, bardzo rzadko. Bo jak widzicie, Travisa mieliśmy chyba, nie wiem, raz albo dwa tylko w Fortnite jak na razie, także naprawdę nie było go dużo. No i prawdopodobnie po tym wejściu znowu co teraz się pojawi Travis, znowu go parę miesięcy nie będzie, albo po prostu jakoś długo, długo, długo go nie będzie. Także ja generalnie jakby polecam się mu przygotować, wpisać kodzik SayKamstar, żeby go nabyć, no bo tak to mniej więcej wygląda. Czy będą jakieś nowe rzeczy związane z Travisem? Raczej nie. Według obecnych plików gry właśnie jest tylko tyle, że będzie skin dodany, nic nie wiadomo właśnie o jakichś innych rzeczach niestety, także jest to troszeczkę właśnie zrobione w ten sposób, że skin być może wejdzie, żebyście kupili i tyle. Także jest to też może spowodowane tym, że dużo pro playerów właśnie gra tym skinem i po prostu ludzie właśnie go mega, mega lubią. Także właśnie bardzo dużo tutaj osób pyta, też pytacie o superbohaterki, aczkolwiek odnośnie superbohaterek ja bym jak na razie na nie nie liczył, z tego powodu, że Epic Games tutaj troszeczkę właśnie ostatnio mówiła, że może być tak, że coś zmienią w tych superbohaterkach, także prawdopodobnie jeśli Epic Games zacznie nad nimi pracować, to do momentu jakby nie skończenia prac, no raczej nie wprowadzą tych superbohaterek, także tak to mniej więcej wygląda. Dajcie znać proszę w komentarzach, czy będziecie kupować Travisa, czy będziecie właśnie kupować. Ja tutaj w sumie na ten gameplay mogłem założyć Traviska, aczkolwiek no niestety się właśnie tutaj jak nie ubrałem. No i wydaje mi się, że to naprawdę spoczko, że Travis wróci, no bo mimo wszystko, jak ludzie chcą takie skinki, czemu nie? Czemu nie? Fajnie, że właśnie Epic Games tutaj daje te skiny i muszę powiedzieć, że to naprawdę spoczko, dlatego że ostatnio mieliśmy trochę taki właśnie tutaj problem z tymi skinami, bo były skinki, aczkolwiek nie były one zbyt ciekawe w większości i po prostu mało osób miało co kupić, także wygląda to w następujący sposób. Czy wróci też Marshmello? Dużo osób jakby zadaje to pytanie. No tego niestety nie odpowiem wam. Nie odpowiem wam, jak to wygląda. Być może też tutaj dużo osób sugeruje, że sytuacja z Travisem jest następująca. Z tego powodu, że po prostu ma wyjść jakiś tam nowy album niedługo, czy coś właśnie w styczniu, widzowie mi pisali, także ja tego nie sprawdzałem, aczkolwiek informacja od widzów właśnie była, że może wyjść nowy album teraz i może być ponowna promocja, może to być też z tym związane, aczkolwiek tak jak mówię, no ja jedynie bazuję na tym, co tutaj dostałem od leakerów, czyli po prostu od osób, które grzebią w plikach, czyli po prostu, że Travis jest właśnie z nową jakby tutaj emotką w sklepie, jakby z nową właśnie ikonką w sklepie, to tylko potwierdza, że właśnie on będzie, aczkolwiek no dokładnego terminu dalej nie znamy, ale mi się wydaje, że trzeba jakby już się szykować, że on może po prostu w każdej chwili wejść. Generalnie dziękuję bardzo wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało, aczkolwiek jeszcze chciałbym wam przypomnieć o konkursie, bo już kończymy konkurs właśnie na 1500 fałdolczyków. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, to szybko wam właśnie powiem i dam oczywiście link w opisie. Jest taki konkursik, który tutaj organizuję na 1500 fałdolczyków w postaci 50 zł PaySafeCarda. Polega on na tym, że sobie wchodzicie właśnie na filmik, który wam podam tam w opisie i po prostu zostawiacie followka na Instagramie, zostawiacie subika na moim kanale, jeśli subujecie, no to git, i piszecie komentarz z waszym nickiem na Instagramie. Wy tylko robicie to, a ja potem 17 stycznia losuję właśnie zwycięzcę i po prostu zwycięzca dostaje 50 zł PaySafeCarda, żeby po prostu odebrać sobie fałdolczyki, żeby sobie kupić fałdolczyki. Jest ten konkurs wraz z Fuxonem tutaj, także jeśli ktoś chce wziąć udział, to zapraszam serdecznie, link w opisie, a nagłaśniam tylko właśnie dlatego, że konkurs się już kończy, wam to zajmie 20-30 sekund, a być może wygracie i będziecie mieli na Travisa. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę jeszcze raz, dajcie znać, co o tym sądzicie, Travisie, no i ja nie przedłużam, dzięki następnego, trzymajcie się, cześć!